Może wzrosnąć do czterech punktów.
Witam Was serdecznie. Znajdujemy się na pętli przy Błogosławionej Karoliny. Dzisiaj troszeczkę inne nagranie. Widzicie, jest ciemno. Także mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Wykonywałem dzisiaj, miałem wykonywać brygadę dziesięć przez cztery, ale dostałem brygadę dziesięć przez jeden. Jest to brygada, która ma łączenie linii dziesięć i czterdzieści. Natomiast na ostatnim kursie nagrywam linię pięćdziesiąt pięć. Ale żeby nagrać linię pięćdziesiąt pięć, no to trzeba się przemieścić na Plac Wolności, bo kiedyś linia pięćdziesiąt pięć startowała z Bardowskiego. Więc najpierw e, nagram przejazd techniczny, jakiego jeszcze nie było na kanale. Myślę, że żaden z kolegów jeszcze takiej trasy nie nagrał. Także startuję z Karoliny. Troszeczkę Was wytelepię na płytach. E, mam tutaj na pokładzie inspektora, który troszeczkę mi pomoże, ponieważ jest ciemno. Ja linię pięćdziesiąt pięć, nie, linii pięćdziesiąt pięć nie jechałem. Nagrał ją co prawda kolega R Z K M i miałem ją obejrzeć, ale czasu mi troszeczkę brakło, więc yy, bo dzisiaj była goniona ta czterdziestka, którą jeździłem. Teraz miałem troszkę czasu odsapnąć, no to akurat musiałem jeszcze wziąć udział w premierze na żywo, yy, w czacie na żywo na premierze. No i właśnie startuję z Błogosławionej Karoliny i zobaczycie troszeczkę inne spojrzenie. Powinienem prawidłowo po zakończeniu kursu linią czterdzieści przejechać na Bardowskiego, no ale tak jak wspominałem, Bardowskiego jest zamknięte. Bezsensem był przejazd na Dworaka, bo zawracamy na Dworaka, więc dzisiaj no, zobaczycie troszeczkę inną trasę. Tutaj akurat znacie miejsce, gdzie jesteśmy aktualnie, czyli Błogosławionej Karoliny. Na razie pojedziemy trasą linii czterdzieści, czyli trasa, którą znacie. No, widzę nieznajomość przepisów, no cóż, bywa. Jak ktoś nie, nie wie, co to jest droga z pierwszeństwem przejazdu, to tak się czasami zachowuje. No ale dobra, nie ma tu co komentować. Dzisiaj już miałem kilka takich sytuacji, aż żałowałem, że nie nagrywałem, więc nad tym się też zastanawiam. Podpowiedzcie mi w sumie w komentarzach, jak będziecie oglądać film. Albo może nie będę spoilerował, po prostu zacznę to robić, żeby ktoś mi czasem pomysłu nie gwiznął. Więc korzystając z tego, że jadę właściwie aż do Alei Wincentego Witosa, będę jechał cały czas prosto, czyli przez Karoliny i przez ulicę Wiktora, to troszeczkę wam ponawijam o różnych innych rzeczach. No, widzicie, dzień już jest coraz krótszy, o czym wspominałem na ostatnich nagraniach. Zaczęła się jesień.
Co prawda czerwone i żółte liście ładnie wyglądają na drzewach, natomiast nie fajnie się robi, kiedy te liście lądują na drodze. Poranki mamy już wilgotne, więc jeśli na drodze pojawią się liście, jest niebezpiecznie, robi się ślisko, więc zalecam wzmożoną czujność i przede wszystkim, tak jak już mówiłem na ostatnich nagraniach, noście światła odblaskowe. Dzisiaj bym na jednym z przystanków pominął pasażerkę, ponieważ była ubrana na czarno, jeszcze nie stała pod wiatą, bo jakby stała pod wiatą, to wiaty są oświetlone, co właśnie teraz widzicie. Tylko stała kawałek za wiatą, w ostatniej chwili ją zobaczyłem. Niestety jest ciemno, nad czym bardzo ubolewam, ale no niestety w takich warunkach też się jeździ, więc macie możliwość zobaczyć, jak wygląda praca kierowcy nocą, jak wygląda praca kierowcy w godzinach wczesnoporannych, kiedy jest ciemno, a no jakby nie było, pora <clears throat> jesienno-zimowo-wiosenna to jest pora, kiedy na pierwszej brygadzie, zresztą znaczy na porannych brygadach, ale też i na wieczornych jeździ się, kiedy jest ciemno, kiedy jest zmierzch, więc jest ciężko i trzeba mieć wzmożoną czujność, uważać, bo ludzie chodzą ubrani na czarno, potrafią wyskoczyć. Dzisiaj mi też tak właśnie pasażerka wyskoczyła w ostatniej chwili, znaczy, przepraszam, nie pasażerka, tylko piesza mi tak wyskoczyła w ostatniej chwili. Ludzie nie myślą. Zdaję sobie z tego sprawę, że jeżeli pieszy idzie krawędzią chodnika, idzie krawężnikiem, ja go potrącę, jest to moja wina. Ale jeżeli macie w zwyczaju tak chodzić, to dla własnego bezpieczeństwa zmieńcie ten zwyczaj. Jesteśmy na rondzie Pileckiego, czyli rondo dobrze znane. Po prawej ulica Anny German, po lewej ulica Franciszka Kotuli. My wjeżdżamy w ulicę Wiktora i lecimy prosto w kierunku skrzyżowania z aleją Wincentego Witosa. W momencie, kiedy to nagranie się pojawi na kanale, myślę, że w ciągu najbliższych kilku dni, to pewnie jeszcze linii cztery, może się przed linią czterdzieści pojawi, którą nagrałem stosunkowo niedawno, końcem września. Więc jest to jedna, jedyna linia, która z Błogosławionej Karoliny, yy, z linia czterdzieści, to jest jedyna linia, która z Błogosławionej Karoliny jedzie na wprost przez Wiktora. Większość linii jeździ yy, albo przez Kotuli, albo przez Panoramiczną.
Opuściłem rondo Stańki, mamy zielone światło i jedziemy prosto. Oj, nie jedziemy. Tak właśnie czułem. Jak zwykle zadziałało urządzenie w autobusie, które, nie wiem, to chyba tylko działa na mnie tak złośliwie. Za każdym razem, kiedy zbliżam się do skrzyżowania sterowanego sygnalizacją świetlną, zapala się światło czerwone. Teraz mamy ładnie doświetloną drogę, tutaj nie ma problemu, są e, jeszcze tutaj częściowo widzę stare latarnie, ale już e, widzę na środku jest, e, są latarnia e, LEDowa, stąd właśnie takie ładne światło. dwudziesta pierwsza sześć, mamy dziewięć minut, także myślę, że spokojnie zdążę dojechać. dwudziesta pierwsza piętnaście start, a nie. dwudziesta pierwsza piętnaście to ja mam start z Bardowskiego, czyli dwudziesta pierwsza siedemnaście z Placu Wolności, więc mam jeszcze troszeczkę zapasu. Ciekawe, czy Wam się taka trasa przejazdu spodoba. Mam nadzieję, że tak. Staram się kombinować z przejazdami technicznymi, bo linie mi się skończyły. Jeżeli skończą mi się jakieś różne nietypowe trasy przejazdów technicznych, to będę nagrywał przejazdy techniczne, tylko będziemy, będę sobie po prostu pewnie o czymś innym gadał, bo tematów jest mnóstwo tutaj do poruszania, jeśli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. Przy okazji nagrania chciałem Was zaprosić. <clears throat> Rusza nabór od siedemnastego października. O S K Zryw, czyli szkoła, w której jestem instruktorem nauki jazdy, pomaga w naborze do projektu prowadzonego przez firmę C D G w Świlczy. Projekt w osiemdziesięciu dziewięciu procentach finansuje prawo jazdy oraz różne inne uprawnienia. Wystarczy być mieszkańcem województwa podkarpackiego, ale tutaj więcej info postaram się wrzucić na mój kanał tam w dzia-, w zakładce społeczności. Także może jeszcze dzisiaj się to pojawi na kanale, żebyście wiedzieli. Jest możliwość pozyskania dofinansowania. Oczywiście my nie gwar-, nie gwarantujemy tego dofinansowania, w sensie załapania się. Trzeba spełnić tam dodatkowe kryteria, ale tutaj akurat dziewczyny z biura naszego pomagają. Troszkę znajomych udało mi się wciągnąć w poprzednich edycjach. Znaczy na zasadzie wypełniamy dokumenty, pomagamy. No już reszta później jest wszystko w kwestii yy, właśnie firmy C D G w Świlczy. Więc jeżeli chcecie zostać kierowcą No właśnie, widzicie, pusto było, czekał, czekał i przed samym autobusem wyjechał. Jeśli tak, użyłem sygnału dźwiękowego w terenie zabudowanym, jak najbardziej, ale w sytuacjach, kiedy jest zagrożenie, jak najbardziej można użyć. Dzisiaj już miałem kilka takich sytuacji. Na poprzednim kursie linii czterdzieści, kiedy to wyjeżdżałem z pętli przy Karoliny, mijałem wyjeżdżałem z przystanku Błogosławionej Karoliny Przedszkole, dojechałem do przystanku, właściwie nawet z przystanku Błogosławionej Karoliny Nowosądecka. Z, z ulicy Nowosądeckiej wyskoczył mi samochód, zmusił mnie do zwolnienia, po czym zahamował i skręcił w prawo. Także takich sytuacji na drodze jest dość mnóstwo. Jeżeli wam się wydaje, że praca kierowcy polega na jeżdżeniu w błękitnym, na siedzeniu, w błękitnej koszuli i kręceniu kierownicą, no to nie, nie jest to tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. Jesteśmy tutaj, gdzie już chyba kiedyś nagrywałem jakiś przejazd. Jesteśmy na przejeździe kolejowym, dość dobrze znanym osobom, które y, robiły prawo jazdy na kategorię B. Miejsce ulubione przez y, rzeszowskich egzaminatorów. Nie jeden kursant poległ tutaj. No i tą ulicę już powinniście znać. Jesteśmy na ulicy Borelowskiego. Po prawej stronie mamy tutaj ulicę Kasprowicza, czyli tutaj, gdzie stoją elektryczki. O, właśnie się nawet jeden karmi prądem. Mamy wjazd na dworzec lokalny. Tu po prawej stronie. Stąd właśnie wyjeżdżamy autobusami tutaj od Galerii Rzeszów po prawej stronie. A ja sobie jadę łącznikiem do dworca P K P. Czyli zaraz zobaczycie, właściwie zbliżam się powoli do ulicy Artura Grottgera. Po lewej stronie będzie widoczny dworzec autobusowy P K S-u. Mamy tutaj budynek Galerii Rzeszów. Od tej strony u mnie na nagraniach jeszcze go chyba nie widzieliście. Przejeżdżamy właśnie pod wiaduktem tarnobrzeskim. Przejazd wykonany w ramach offsetu przez właściciela Galerii Rzeszów. I dojeżdżamy do, do skrzyżowania ulicy Grunwaldzkiej z ulicą Jabłońskiego. Teraz tu był na Jabłońskiego. Po prawej mamy ulicę Grunwaldzką, po lewej właśnie wspomniany przeze mnie dworzec P K S. I zaczyna się ulica Artura Grottgera.
Bo mówiłem o nietypowym przejeździe. Myślę, że takiego przejazdu technicznego nikt jeszcze nie nagrał, przynajmniej nie kojarzę. W takich ciekawych przejazdach technicznych oprócz mnie specjalizuje się kolega R Z K M. Także serdeczne pozdrowienia dla kolegi. I jesteśmy na skrzyżowaniu z ulicą Adama Asnyka. To jest tutaj po prawej stronie, tu jest dalej Artura Grottgera. No i mamy remontowany plac dworcowy. Godzina dwudziesta pierwsza dwanaście, więc już jest pusto. Aktualnie tylko tutaj taksówki stoją. Natomiast w godzinach szczytu jest tu masakra, jest tu jedyne przejście dla pieszych aktualnie, więc jak przyjeżdża jakiś pociąg, to ja na samym tym odcinku od Asnyka do wyjazdu do Placu Wolności potrafię złapać nawet i siedem osiem minut opóźnienia. Ponieważ zostało mi jeszcze troszkę czasu do odjazdu, teraz też są dwie opcje. Mógłbym skręcić w prawo w ulicę Kolejową, ale jest trudny problem z wyłamaniem się tam na Plac Wolności o tej porze, więc ja sobie wjeżdżam w ulicę Aleksandra Fredry i zaraz skręcimy w ulicę Batorego. Ale to już z jakiegoś nagrania powinniście kojarzyć, bo był czas, że tak jeździłem, także z linii N jeden jak się obracałem, o, macie wspominane przeze mnie rondo przy ulicy Głowackiego. O, widzicie linia pięćdziesiąt dwa, która się szykuje do odjazdu. Nie wiem, za ile kolega ma odjazd. Widzę za dwie minutki. Także jesteśmy w pobliżu Alei Józefa Piłsudskiego. Przed nami właśnie przemknęła linia czterdzieści pięć, która wystartowała z Dworaka. Bo przeczekam sobie, ponieważ nie ma pośpiechu. A więc zaraz jak się tylko zaświeci czerwone światło dla pojazdów jadących Aleją Piłsudskiego, to sobie wyjadę, chociaż widzę, że już, już jest czerwone, bo zapomniałem o zasygnalizowaniu, o, o sygnalizowaniu zamiaru skrętu, ale też e, nic tam z tyłu nie jedzie, no z reguły staram się to robić wcześniej.
Osiem cztery cztery zgłoś.
Przycupnę sobie troszeczkę wcześniej, a tam z tyłu jest jeszcze czterdziestka piątka. Czas spisać dokumenty, także zaraz podjadę. Przepraszam, chociaż w sumie poczekam jeszcze, aż się zaświeci zielone światło.
Osiem cztery cztery.
No dobra. Mamy zielone światło, więc spokojnie wjeżdżam sobie na Plac Wolności. Pierwszy raz wykonuję,
Adam, sprawdzałeś gaz?
pierwszy raz wykonuję przejazd linią pięćdziesiąt pięć, więc yy, Mam nadzieję, że się nie pomylę. No niestety pora jest jaka jest. Linia pięćdziesiąt pięć została troszeczkę wydłużona ostatnimi czasy.
To jest pięćdziesiąt dwa, czy?
Nie, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa zaraz przyjedzie. No kończę, jesteśmy na Placu Wolności. Miłego wieczoru albo dnia.